W tym odcinku muszę znaleźć dziesięć minut emeraldy. Jak mi się to nie uda, przegrywam, więc oglądajcie do końca. Więc możemy zaczynać. Czas go! Oczywiście musimy znaleźć diamenty w dziesięć minut. Ale nie wiem, czy nam się to uda. Potrzebujemy cztery, pięć znaczy. Dobra, mamy pięć, robimy tako. Szukamy najbliższej góry żelaza. T P i T P. Nastawiłem sobie już na pięć minut, ale uwierzcie mi, że y, będzie dziesięć minut, a jak znajdziemy w pięć minut, to po prostu voila będzie, voila. Najlepiej, abyśmy y, podeszli tam, zrobili sobie jakiś tam kamienny kilofek. Więc co ja robię? Kilof, trzy. No jak ja nie wykopałem tego, no. My tracimy tylko cenny czas cały, ca cały czas. Dobra, robimy sobie żelazną siekierę oraz piecyk. Ja pierdzielę, oraz piecyk. Wykopujemy sobie... Kurde, no co jest? Szukamy dalej. Szukamy skał, bo jak nie, ktoś nie wie, to w skałach właśnie są te. Mm. No, w skałach są emeraldy. Dobra, jak będzie, to będę miał swoje, nie? O, jest tam góra. Dobra, będziemy iść do niej. Dobra, tam mamy żelazo, to wykopiemy. Dobra, mamy tu żelazo, mamy również deski. Raz. Kurde, tylko dwa. Jeszcze jedno byśmy potrzebowali. To o kurde. Żelazo tylko. Gdzie jest żelazo? My to zrobimy w pięć minut. Jest żelazo. Dobra, mamy. Na S-ie. Dobra, widzowie. Wygraliśmy oto ten challenge. Zostało jeszcze trzydzieści dwie sekundy. trzy, dwa, jeden.